Dzień dobry, witam się z Wami z biura. Jesteśmy po sesji zdjęciowej, która była wczoraj. Dzisiaj będziemy już wybierać zdjęcia. Kolejny intensywny dzień przed nami, bo dzisiaj właśnie mamy bardzo dla nas ważne spotkanie. I to jest takie właśnie spotkanie, gdzie właściwie się cieszymy, że ktoś przyjechał do nas do Poznania, bo to, to już jest w ogóle taki, taki znak dla nas, że powoli również my coś tak zaczynamy znaczyć w branży kosmetycznej. E, Dziwnie to zabrzmi, bo właściwie jeszcze nie wystartowaliśmy nawet z kosmetykami, ale no właśnie e, dzisiaj mamy spotkanie e, z firmą, która z nami e, tworzy kosmetyki do włosów, ich laboratorium. E, Są na rynku od trzydziestu pięciu lat, od trzydziestu pięciu lat tym się zajmują, więc możecie być pewni, że nasze kosmetyki są po prostu e, przegenialne i na pewno będą Wam się sprawdzać. Włosy są potem tak piękne. E, Ale co? Mam nadzieję połączyć tego vloga z różnymi też innymi rzeczami. Jutro jest piątek, jadę też na budowę, zobaczyć, jakie są rezultaty, więc zabieram Was ze sobą. Na pewno dzisiaj nie będę miała tyle materiału, żeby po prostu złożyć jakiś odcinek, więc po prostu będzie to wszystko połączone. Pokazywaliśmy Wam biżuterię, którą mieliśmy do sesji zdjęciowej od Gliny i zobaczcie, mam ten pierścionek, ja go jej nie oddam. Ja zabrałam pierścionek z sesji zdjęciowej, e, tą biżuterię mieliśmy zwrócić, ale ja po prostu się tak zakochałam w tym pierścionku i nie tylko, wszystko mi się tak na maksa podoba. Tak, więc e, chodzę dzisiaj z nim, e, no i go nie zwracam. <laughs> Dobra. E, są takie pyszne rogaliki, o zobaczcie, czekoladowe, więc one już e, czekają. Dobra, pokażę Wam torbę. Właśnie taką torebkę wczoraj dostałam od Marcina w prezencie po mojej pierwszej sesji zdjęciowej. No, powiem Wam, że po prostu jest cudna, taka fioletowa i będę z sentymentem do tego bardzo podchodzić i zawsze pamiętać, że to był taki prezent po mojej pierwszej e, kampanii wizerunkowej. No jest taki milusia totalnie. E, dzisiaj Marcin powiedział, że do tego jeszcze był szal i czapka i że jeśli będę grzeczna, to, <laughs> to też kiedyś dostanę. No więc po prostu jest piękny i kolor fioletowy jak e, logo mojej firmy, więc w ogóle super. Dzień dobry, taka mała aktualizacja. Wracam do Was już kolejnego dnia. E, nie udało mi się wczoraj ani pojechać do domu, żeby Wam pokazać, e, jak wygląda etap remontu, e, ani właściwie wszystko, co planowałam, się wczoraj nie udało, a to dlatego, że mieliśmy bardzo długie spotkanie na temat produkcji. E, przyjechały kolejne próby, które zleciliśmy, zleciliśmy kolejnych kosmetyków, e, gdyż już mogę Wam zdradzić, e, pracujemy jeszcze nad serum z Takim fajnym z witaminą C. Będę go teraz sobie testować i moi bliscy. Myślę, że pewnie dwa trzy tygodnie będziemy my sobie testować. Jeśli zatwierdzimy produkt, no to wtedy on będzie testowany przez, o, no właśnie, przez trzy miesiące na pewno. Ten ostatni etap testów to już jest później e, mm, testy bezpieczeństwa. No ale najpierw trzeba sprawdzić, czy nie uczula, chcemy potwierdzić jego skuteczność, e, ale dzisiaj mam właśnie e, twarz z nim zrobioną, tą witaminką C i jest bardzo fajnie rozświetlona. Sorry, <laughs> jadłam przed chwilą. Wszystko w takim pośpiechu od rana, tak jak mogliście zobaczyć urywki. E, byliśmy na szybkiej kawce w banku e, z pięknym widokiem, po prostu e, niesamowicie tam wygląda. Chciałabym pracować tak jak właśnie pani, która nas obsługuje, z takim widokiem w Poznaniu na całe miasto. E, no po prostu przecudnie, wszystko takie oszklone, wow. E, a później e, byliśmy jeszcze zjeść w restauracji e, Nadzieja, bardzo dużo osób ją poleca, więc właśnie mówię do Marcina, chodźmy, zobaczymy, może będzie chociaż jajecznica dla Ciebie. Więc byliśmy, jedzenie było bardzo pyszne, zdrowe i czuję się po nim tak bardzo fajnie, lekko, więc jak najbardziej Wam polecam to miejsce. Ja na pewno jeszcze parę razy wpadnę, bo rosół roślinny na zdjęciach wyglądał pięknie. Chciałam go dzisiaj spróbować, ale e, jakby też się trochę spieszyliśmy, więc faktycznie tego zrobiłam, ale będę chciała kiedyś na niego na pewno wpaść, po niego wpaść, więc e, polecam. Pokażę Wam, co mam. Tutaj się już tak przygotowałam, że zebrałam karton i od razu zebrałam nóż, więc jak wiecie, mam taki kubek, który zawsze noszę do pracy, taki, który kupiłam na Amazonie, bardzo często o niego pytacie, bo jest fajny. I postanowiłam zrobić prezent dziewczynom z pracy i im też takie e, zamówić. Mam nadzieję, że się ucieszą. Otwieramy. Jestem najlepsza w otwieraniu paczek, serio. O, dobra, fajnie świeciłam, więc dobra, albo się, się nie uda jednak, myślałam, że będzie łatwiej. E, może przetnę to. No, tak jak mówię, nie jest to pewnie takie otwieranie paczek, które się przyjemnie ogląda. <laughs> Dobra, mamy paczki, one przychodzą w takim papierowym pudełku. O Jezu, ale ładny kolor wybrałam, bo chciałam właśnie coś innego, jakiś inny odcień, bo nie wiedziałam też w sumie do końca, które kolory dziewczynom się bardziej podobały. Były też na początku fioletowe i chciałam fioletowe, ale nie mogłam już teraz ich odnaleźć, więc zamówiłam takie. One są e, różowe, taki, albo nawet nie, to jest bardziej taka brzoskwinia. Widać? Taki. Do tego jest taka e, rurka.
Moja dzisiejsza stylizacja, dzisiaj jest to taka ciepłolubna, więc mam ciepłe skarpetki, które kupiłam w Oysho, Emu i taki dresik szeroki. W ogóle jestem w szoku, jak, jak ostatnio zaczęło się, zaczęło się pojawiać dużo stonowanych rzeczy w mojej szafie. Ja kocham kolory absolutnie, ale tak ciężko je dostać i łapię się na tym, że po prostu <laughs> zamawiam też takie rzeczy jednolite, chociaż co roku nosiłam też takie jednolite dresy, bo takie też lubię. Natomiast na sesji ostatnio miałam taki właśnie błękitny, turkusowy. Widziałam, że o niego pytacie, z takim kołnierzykiem. On też jest naprawdę taki super i w bardzo fajnym, intensywnym kolorze. Mówiłam Wam wcześniej, że w projekcie, w tym pomieszczeniu, jak wchodzicie do nas po prawej stronie, e, będzie Małpigaj. Jest to projekt całkowicie realizowany przez Marcina. On to wymyślił, on chce tam zrobić dla dzieci plac zabaw. No i zbieramy oferty od firm i Marcin mi to podsyła. On uważa, że to musi być turbo kolorowe, zielone, różowe, tak jak jest to w galeriach handlowych. No i dzisiaj taki projekt przyszedł, tu możecie zobaczyć. To jest e, pierwsza oferta, czekamy jeszcze na ofertę z dwóch miejsc. No jesteśmy bardzo ciekawi, co nam podeślą, ale tutaj Wam pokazuję, jakie pomieszczenie ma być w naszym domu, więc nie będzie pasować, ale dzieci myślę, że będą przeszczęśliwe i będą mogły zapraszać znajomych. E, powiedzcie, <laughs> jak Wam się to podoba i czy byście to przeżyły, bo ja właśnie namawiałam Marcina, żeby to było właśnie takie drewniane bardziej, takie jak realizowaliśmy w jednym z naszych sklepów stacjonarnych, natomiast naszych byłych sklepów stacjonarnych. Natomiast no, Marcin twierdzi, że to musi być coś takiego, bo będziemy teraz mieli daleko na kulki, więc no tak to wygląda. Tak jak tutaj jest wklejone. Mm, co sądzicie? Dobra, jesteśmy w samochodzie. Udało się. Mówiłam, że dziś pojedziemy zobaczyć aktualizację, jak wygląda dom, bo ja tam nie byłam już jakiś czas, natomiast Marcin faktycznie tam jeździ.
Troszkę się zmieniło, ale możesz tego nie dostrzec.
E, I wczoraj mi napisałeś... Wi- tak? Aha. A wczoraj mi napisałeś wiadomość, że muszę jechać zobaczyć, że wow.
E, tak, jak w sensie no, dużo się dzieje, nie? Natomiast jakby dużo, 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 dużo prac dzieje się w taki sposób, że niekoniecznie można to zauważyć gołym okiem.
Na pewno pomieszczenia są podzielone, ja tego nie widziałam, więc... Okej, ale pomieszczenia są podzielone, ja tego nie widziałam, więc wam pokażę. Okno u Marcina może już jest wybite, musimy zobaczyć i jeszcze schody są do zrobienia.
Mm, dobry dowcip. <laughs>
No powiedz mi, ty naprawdę zrezygnowałeś z wybicia tego okna?
No tak, po tym jak w mediach społecznościowych wrzuciłeś zdjęcie tego budynku i tej, tego, tej ściany z płaczącą miną, że tu niestety będzie okno.
Nie napisałam. A dobra, napisałam tak. No ale Marcin, żartujesz, no zrób sobie to okno.
Nie no, będę siedział po ciemku bez żadnego okna w pomieszczeniu.
Nie no Marcin, przez...
Jestem przyzwyczajony do mieszkania w szafie. <laughs>
Ej, słuchajcie, nie słuchajcie go. E, przede wszystkim to pomieszczenie, gdzie masz biuro, ma okno w suficie, ma okno na salon, ma okno na korytarz.
Teraz też nie mam okna.
To po pierwsze. A kolejna rzecz jest taka, że ty lubisz siedzieć w ciemności, pracować w ciemności i siadasz do komputera wieczorami, gdy i tak jest ciemno i nie masz zapalonego światła, prawda?
No, to tlen będę dostarczał sobie w takich puszkach, które...
<laughs> Przestań! Wkręcasz mnie, jest wybite to okno, prawda?
Nie, nie ma okna, oczywiście, że nie ma.
No proszę cię, nie rób sobie jaj, będę miała wyrzuty sumienia do końca życia. Boże, właśnie, właśnie tak wygląda życie z moim mężem, słuchajcie. No, jest wybite okno, prawda?
<laughs> No nie, oczywiście, że nie.
Ale dlaczego nie?
Bo zaczęłaś wrzucać zdjęcia płaczące, że tu niestety będzie okno.
Marcin, to tylko Instagram.
Jakże, jakże mógłbym tobie sprawiać taką przykrość?
Jezus Maria, przestań. Ja nie wiem, czy dodam to, naprawdę. Nie wiem, bo zastanawiam się, czy on to robi teraz celowo i to okno jest wybite, czy nie. A jeśli, słuchaj, nawet...
No nie, no nie, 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 wyob- nie wyobrażam sobie, żeby jak, jak, jak tylko zobaczyłem, że to okno miałoby ci sprawić przykrość, to od razu zmieniłem wszystkie projekty.
No to ja poproszę pana Muszyńskiego, żeby wybił jedna druga domu jest moja.
Odwołałem ekipę i kazałem zamurować to, co zaczęli już robić.
No przestań. Nie, dobra, słuchajcie, pojedziemy, zobaczymy na miejscu, on wkręca mnie, okno absolutnie jest wybite i proszę cię, przestań <laughs> tak mówić, bo ktoś pomyśli, że jestem złą żoną. Ja po prostu na Instagramie wyrażam swoje prawdziwe emocje i uważam, że to jest właśnie fajne, że mówię, co czuję. No i ogólnie fajnie, że będzie tam okno, ale faktycznie wewnętrznie sobie pomyślałam, że trochę zmieni zewnętrzny wygląd domu, ale to tylko okno.
Mm.
Wkręca mnie, widać po nim, że jak się śmieje. Ale no dobra, jedziemy do domu, więc pokażę wam, jak tam wygląda.
No nie wkręcę.
Później biorę mm, torebki, które mam w bagażniku. E, zawozimy je pod Poznań właśnie do dziewczyny, która będzie się opiekować wyprzedażą mojej szafy. Mówiła, że w przyszłym tygodniu już ta wyprzedaż powinna się pojawić. E, a ja, ja faktycznie e, wczoraj zabrałam się za to, żeby przygotować też moje premium dodatki na tą wyprzedaż. No i muszę je dowieźć, bo wcześniej zawiozłam ubrania, a teraz dodatki. No więc yy, zapraszamy was w tą podróż.
Ja otworzę sobie troszkę okna, bo mi tlenu brakuje.
<laughs> Wybij sobie to okno, żebyś miał ten tlen.
Nie, no nie chciałbym ci sprawiać przykrości. Po prostu drzwi nie będę sobie wymontuję.
Dobra, kończymy. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczycie, że dojadę tam i okno jest na stówę wybite. A wiesz dlaczego? Dlatego, że pan Marcin, my rzucamy jemu jakieś hasło i się zastanawiamy nad czymś i na chwilę mówimy, że tak, a on już to wybija i robi.
W ostatnim momencie zatrzymałem już, ten młot już uderzał prawie w ścianę.
Dobra, wkręcasz mnie. No, zrób sobie to okno, proszę cię. Kiedyś mam zamiar sobie zrobić tam garderobę. Drugą.
Dobra, jedziemy. My, słuchajcie, my w ogóle robimy bardzo intensywnie ten remont i bardzo duża ekipa tam jest codziennie. I właśnie podobno ostatnio było jedenaście samochodów, Marcin <laughs> mówi.
No, troszkę paraliżujemy tu ulicę, ale sąsiedzi są bardzo mili, my dla nich też i nie wchodzimy sobie
Tak. Tak. Pozdrawiam w ogóle y, sąsiadkę, z którą chyba mam taki najczęstszy kontakt, bo napisała do mnie na Instagramie, że dzień dobry, że mieszkamy obok siebie i y, ja już nie mogę się doczekać tego winka. Zresztą w ogóle tutaj sąsiedzi nas zapraszają na winko, a my się jeszcze nie wprowadziliśmy. <laughs> Tu jesteśmy na miejscu. Zobaczmy aktualizację, co tutaj się dzieje nowego.
Same kolory. Macie.
Już kolory tutaj ścian do wybrania, one są tutaj za mną. Przed chwilą wam je prezentowałam. O, zobaczcie. Nie wiem, czy widać. I tutaj dzisiaj nam pokazali propozycję. Ja wchodzę i mówię, że żaden z tych raczej kolorów. Tutaj zaraz będzie zamurowane już na dole. Okno Marcina jeszcze nie jest wybite, więc będzie niedługo.
Nie chyba nie.
Tutaj jest... Co? No wybij to okno! Ale ma, zobaczcie, ma w suficie, więc kłamał, że tutaj nie ma jak oddychać. Tylko to będzie zamurowane. Tu ma okno, tu ma okno i tu ma drzwi. O Jezu, ale kurz. Masz problem.
No, kwestie bezpieczeństwa musimy dobudować tutaj coś, żeby nikt ze schodów nie wypadł.
No bo tutaj zrobiliśmy taki murek. Pamiętacie, że wam wcześniej mówiłam, że on będzie. To będziemy likwidować, ale faktycznie można spaść.
No, to
Jesteśmy w pokoju bliźniaczek. Właściwie tutaj wiele się nie zmieniło od ostatniej prezentacji, więc nadal nie ma jeszcze tego okna, ale tutaj już ma, mają zamurowane. Tutaj na ścianie widzicie, o ile powiększyliśmy ich pokój, a teraz chodźcie ze mną do pokoju Lei. Zobaczmy, co tam nowego się dzieje. Okej. To jest pokój Lei.
Wy, wy, wyburzeniowo.
Tutaj właśnie będziemy wybijać ścianę i powiększać naszą łazienkę. To jeszcze chyba chwila, moment. No, no i tak to się prezentuje. Słuchajcie, to będzie moje biuro i ono jest takie mocno oszklone i tutaj na tej ścianie dzisiaj właśnie chcę panu pokazać Muszyńskiemu. E, <laughs> powiedziałam nazwisko, dobra, <laughs> muszę to wyciąć, pewnie zapomnę, ale chcę właśnie zrobić e, sobie taki regał, e, gdzie będę mogła stawiać e, kosmetyki. Taką półkę zrobimy, nie? Będzie super.
Dobrze.
Tak.
Teraz to,
To jest piwnica i tutaj najpierw chcieliśmy zrobić pralnię, ale okazało się, że ona jest po prostu e, tak e, ciemna i niska, że aż strach. Więc tutaj będzie spiżarnia. W ogóle cała ta piwnica będzie poświęcona na to, żeby zrobić tutaj e, spiżarnię i żeby nie jeździć non stop do sklepu. Tutaj sprawdzaliśmy budynek. No i tu wchodzimy już sobie na górę. Tutaj Wam pokażę właśnie, to jest to pomieszczenie, które zostało e, przedzielone. To był jeden wielki, taki gigantyczny pokój. I tutaj zrobiliśmy teraz, tu będzie łazienka gościnna, tu będzie właśnie ta pralnia, e, tutaj będzie pokój dla gości e, i, i tutaj, tutaj będzie właśnie ten plac zabaw. Ten plac zabaw, który Wam dzisiaj pokazywałam, ten małpi gaj, on będzie w całym tym pomieszczeniu, że właśnie, żeby też dzieci były blisko salonu, bo tam już na wprost będzie salon. Tutaj się zastanawiamy, czy wstawić y, takie przesuwane wielkie drzwi. Chyba ostatecznie tego nie zrobimy. Słuchajcie, wydaje się, jakby tak mało się zmieniło, ale zmieniło się już bardzo dużo. E, w ogóle tutaj pan Marcin dzisiaj mi tak pomaga, bo ja mówię do niego, że chciałabym zrobić te regały, to on mówi, pani Lauro, ja to wszystko zrobię, nie musi pani, pani nawet tego wrzucać na żadne wizualizacje. Wiem, jak to zrobić, przygotuję. Więc też mówię, że Boże, muszę dla jego żony, pani Kasi, przygotować jakąś paczkę prezentową z kosmetykami, żeby sobie przetestowała w podziękowaniu w ogóle, bo naprawdę super nam pomagają tutaj i działają. Ale znamy się już od dawna z tym panem, robił dla nas wiele realizacji, więc nie mogło być inaczej. Jestem zakochana w tym domu, naprawdę. To było tak, że właściwie kupiliśmy go i tak jak wam mówiłam, my nawet nie mieliśmy dużo czasu, żeby się zastanowić nad tym. E, Patrzyliśmy na niego, podobał nam się gdzieś, zaczęliśmy się zastanawiać, czy go kupić. E, Później nadarzyła się okazja, że po prostu no, go kupiliśmy. Ale tak nie czułam tego, bo czułam, że po prostu przez to nie usiedliśmy, nie zastanawialiśmy się bardziej nad tym, czy to jest nasze miejsce. Ja teraz na niego patrzę, on jest taki wyjątkowy, ma bardzo taką ciekawą, nietypową bryłę i wierzę, że będzie w nim w środku tak fajnie, przyjemnie, rodzinnie, e, ciepło. Mimo że on jest taki biały i wiele osób mówi, ale biały, ale uwierzcie mi, że ja go sobie uzupełnię różnymi kolorowymi akcentami e, i będzie wyglądał e, genialnie. E, cieszę się, kurczę, byłam teraz na tej budowie, tak patrzę i mówię sobie, już zaraz tam będę, bo tak jak w, w sumie nie widzicie tego, bo ja tak nie chcę tych panów nagrywać, ale myślę, że dzisiaj na budowie też było no, na pewno kilkanaście osób. No i oni wszyscy prężnie działają, żeby szybko to zrobić, e, więc myślę, że to jest naprawdę kwestia czasu. Zamawiamy już wszystko powoli, e, lampy, drzwi, meble, łóżko się już robi do sypialni. Mm, do dziewczynek meble przewozimy z naszego domu, dlatego że po prostu szafa będzie pod zabudowę, resztę mebli przewozimy, bo dziewczynki po prostu pokój będą miały zrobiony, gdy będą już miały łóżka, wtedy po prostu wymienimy meble na inne. Na razie te łóżeczka, które mają, są super.
E, Lea będzie miała wszystkie meble nowe, one są też w wycenie, bo trzeba je e, przygotować przez stolarza. <laughs> Jezus, jak ja cieszę się naprawdę. W ogóle tutaj ta okolica jest taka bardzo przyjazna, wszyscy się uśmiechają do siebie. Ja teraz też mieszkam w takim miejscu, gdzie bardzo się lubimy z sąsiadami i zawsze się wszyscy totalnie wspieramy. Natomiast tutaj też czuję się to ciepło. No, mam sąsiadkę, która, e, starszą panią, która mi powiedziała też właśnie, ona mieszka chyba dwie ulice dalej, ale też mi powiedziała, jak będziesz chciała kiedyś wieczorem wyjść, to mogę przyjść posiedzieć z waszymi dziećmi. Ja nie znam tych ludzi, to jest właśnie taka magia tego miejsca. To jest, że czuję, że po prostu odnajdę się tutaj w tym miejscu, że jest tak fajnie, przyjaźnie, rodzinnie i są rodziny z dziećmi. No nie mogę się doczekać przeprowadzki.